Witam Państwa. Postanowiłam jeszcze raz nakręcić filmik odnośnie wzoru, który nazywa się ściągacz irlandzki. Ten wzór jest naprawdę bardzo, ale to bardzo prosty do zrobienia, a przy tym ciekawe jest to, że robiąc ten wzór jest dwustronny. Z jednej, także i z drugiej strony efekt jest taki sam naszej robótki. Także ten wzór składa się tylko z jednego rzędu. Ten rząd cały czas powtarzamy, czy to z jednej strony, czy z drugiej strony naszej robótki. Jest niesamowicie elastyczny, jest taki jak harmonijka. Jest idealny dla osób, które teraz uczą się robić na drutach. Także liczba oczek, które narzucimy na druty, jest podzielna przez 4 plus jedno oczko przedostatnie. Także narzucając włóczkę oczka na druty, liczymy liczbę podzielną przez 4 plus jedno oczko przedostatnie i plus dwa oczka, czyli po jednym oczku brzegowym. Jest niesamowicie prosty do zrobienia. Proszę mi wierzyć. Ja na druty narzuciłam 19 oczek, czyli 4 razy 4 plus to jest 16, plus jedno oczko przedostatnie to jest 17 i po jednym oczku brzegowym to jest 19. To jest taki po prostu mój przykład. Więc nie zaczniemy robić naszej robótki od powiedzmy jednego czy dwóch rzędów początkowych, tylko ta robótka zaczyna się od samego początku. W jaki sposób robimy? Ściągamy oczko brzegowe, następnie przerabiamy. Raz, dwa, trzy oczka prawe i czwarte oczko, które jest oczkiem lewym, przełożymy na prawy drut nieprzerobiony. Włóczkę trzymamy z przodu robótki i powtarzamy. Raz, dwa, trzy oczka prawe, oczko lewe przekładamy na prawy drut nieprzerobiony, włóczka z przodu robótki i powtarzamy. Raz, dwa, trzy oczka prawe, oczko lewe przekładamy nieprzerobione na prawy drut. I ponownie raz, dwa, Trzy oczka prawe, oczko lewe przekładamy na prawy drut nieprzerobiony. Oczko prawe i oczko brzegowe. Z drugiej strony przerabiamy dokładnie w ten sam sposób. Czyli ściągamy oczko brzegowe i robimy raz, dwa, trzy oczka prawe, oczko lewe czwarte przekładamy nieprzerobione na prawy drut włóczka z przodu robótki i ponownie raz, dwa, trzy oczka prawe, oczko lewe przekładamy nieprzerobione. Raz, dwa, trzy oczka prawe, oczko lewe przekładamy nieprzerobione na prawy drut. Raz, dwa, trzy oczka prawe, lewe przekładamy na prawy drut nieprzerobiony. Oczko prawe i oczko brzegowe. Także proszę spojrzeć, tutaj będziemy ponownie przerabiali, zaczynając od trzech oczek prawych. Proszę spojrzeć, że to oczko, które było w poprzednim rzędzie przełożone na prawy drut nieprzerobiony, było to oczko lewe, to będzie oczko centralne z tych trzech oczek prawych. Przerobimy jeszcze jeden rząd. Po przerobieniu dwóch, trzech rzędów już będzie widać gołym okiem, które to oczko jest centralne, już nawet widać, jest centralne z tych trzech oczek prawych. Ponownie oczko lewe przekładamy na prawy drut, trzy oczka prawe, raz, dwa, trzy prawe, lewe przekładamy na prawy drut nieprzerobione, raz, dwa, trzy oczka prawe, lewe przekładamy na prawy drut nieprzerobione, raz, dwa, trzy oczka prawe, oczko lewe nieprzerobione, oczko prawe i oczko brzegowe. Chciałam zaznaczyć, że dodając właśnie prócz liczby podzielnej przez 4, dodając jeszcze to oczko, po prostu będziemy mogli robić, jak to się mówi, w ciemno, dlatego że obracając robótkę na drugą stronę ponownie zaczynamy od trzech oczek prawych. Proszę spojrzeć, już jest widoczne to oczko prawe, to oczko centralne.
I to oczko jest uwidocznione. I właśnie z tego względu, że przekładamy to oczko nieprzerobione, to oczko znajduje się jak gdyby na szczycie tej naszej robótki. Jest naprawdę niesamowicie prosty i elastyczny ten wzorek. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do mojego kanału. Proszę subskrybować mój kanał. Mam bardzo wiele ciekawych i prostych wzorów do zrobienia na drutach. Jeśli macie Państwo jakiekolwiek pytania, służę pomocą. Z ogromną przyjemnością odpowiem na wszystkie Państwa pytania. Jeszcze raz dziękuję ślicznie i życzę powodzenia.